Z tej strony Martyna z grupy Na Wywiady Nie Ma Rady. I dzisiaj chciałabym Was zaprosić na wywiad z kilkoma dziewczynami, które planują całe swoje serce i życie oddać swojej pasji. Co skłoniło Cię do pójścia do szkoły aktorskiej?
Odkąd pamiętam, scena była mi bardzo bliska, począwszy od występów wokalnych, poprzez grę na saksofonie w szkole muzycznej, a skończywszy na konkursach recytatorskich i, i nawet najmniejszych spektaklach, które mi się przytrafiały. Więc scena była miejscem, gdzie czułam się bardzo komfortowo i, i bardzo dobrze. I taka myśl, aby właśnie w tym kierunku podążać, zrodziła się we wczesnych latach mojego życia. No i tak za mną chodziła, chodziła przez te wszystkie lata, aż w końcu zdecydowałam, że może faktycznie jest to coś, co chciałabym robić w przyszłości i może faktycznie warto spróbować swoich sił w tym, w tym kierunku. So here I am.
Już jako mała dziewczynka lubiłam występować przed znajomymi rodziców, przed rodziną. Później pierwszy raz wystąpiłam na scenie w pierwszej klasie podstawówki na pasowaniu. Zaśpiewałam piosenkę i zaczęłam namawiać rodziców, żeby zapisali mnie na zajęcia dodatkowe. Na początku to było ciężkie, ale później jakoś się udało i na tych zajęciach zrozumiałam, że to jest właśnie jakiś sposób wyrażania siebie. Wtedy to stało się moją pasją i zrozumiałam, że fajnie jest mieć głos, fajnie jest tłumaczyć coś ludziom ze sceny, fajnie jest coś im przekazywać.
Jaki jest Twój ulubiony film lub sztuka?
Uwielbiam naprawdę wiele filmów, e, aczkolwiek jeżeli miałabym wybrać dwa takie, które według mnie powinien obejrzeć każdy, to byłyby to klasyk Lot nad kukułczym gniazdem, a także z nowszych Parasite. Oba te filmy zrobiły na mnie piorunujące wrażenie i widziałam je kilkukrotnie.
Film, który mogę polecić z czystym sumieniem każdemu, to film Wielkie Piękno Paolo Sorrentino. Nie jest to może najprostszy film. Trwa dwie godziny z hakiem, więc trochę długo. Ale to był jakiś taki film przeło- przełomowy dla mnie. Przełomowy w moim poczuciu estetyki zwłaszcza, bo Sorrentino okazuje się być w tym filmie mistrzem łączenia ze sobą tego, co wysokie, z niskim, sacrum z profanum.
Jakie masz pasje poza aktorstwem?
Poza aktorstwem, lecz dalej w dziedzinie artystycznej, uwielbiam śpiewać i gram na saksofonie. Oprócz tego interesuję się modą i lubię poznawać nowe języki.
Nie wiem, czy to jest coś do końca niezwiązanego z aktorstwem, ale nie jest to aktorstwem samym w sobie i bardzo lubię tańczyć.
Jakie są Twoje inspiracje?
Inspiruję się wieloma rzeczami, ale chyba najbardziej inspirują mnie ludzie i zwierzęta.
Co jest Twoim największym marzeniem?
Z teatralnych marzeń, bo y, o takich y, chyba rozmawiamy, y, to chciałabym kiedyś zagrać w jakimś y, dramacie rosyjskich dramatopisarzy, y, i tych współczesnych, i, i takich klasyków jak y, Czechow, y, Trzy siostry, Płatonow, jak najbardziej. W ogóle mm, marzy mi się skonstruowanie kiedyś takiej postaci, znaczy zagranie e, postaci kobiety fatalnej. To są takie sylwetki, które mnie bardzo pociągają, jak, jak Lady Macbeth. Tam jest dużo do odkrywania i to mnie bardzo ciągnie. Chciałabym kiedyś mieć taką możliwość. Mm. A z marzeń nieteatralnych, takich mam całe mnóstwo, nawet taki specjalny zeszyt do zapisywania marzeń mam, <laughs> to nie wiem, tak rzucając to, co mi przychodzi do głowy, to chciałabym zwiedzić pół świata, najlepiej na rowerze, bo kocham rower. Chciałabym spróbować potrawy, takie typowe dla całego świata. Co jeszcze? No marzy mi się fajne życie po prostu. Nie, że takie mm, spokojne, ale nie, nie że ułożone i, i takie sztampowe, tylko takie, w którym po prostu serce czuje, że jest mu dobrze, że nie musi y, walczyć z samym sobą. Takie rzeczy mi się marzą.
Kto jest według Ciebie najlepszym aktorem i dlaczego?
Kiedy myślę o wybitnym aktorze, pierwszą osobą, która przychodzi mi do głowy, jest Jack Nicholson. Każdy film, w którym go widziałam, zrobił na mnie ogromne wrażenie i, i naprawdę zapadł mi w pamięć. Mm, oraz uważam, że każda postać, w którą się wcielił, była wyjątkowa i, i myślę, że niepowtarzalna.
No ze świata aktorskiego, mm, takiego polskiego, to cenię przede wszystkim mm, aktorów, którzy sprawdzają się w teatrze, bo jakoś teatr jest mi blis- bliższy niż, niż film. Um, Podziwiam wielu aktorów Teatru Narodowego Polskiego z Warszawy. E, Danutę Stenkę, Jana Englerta. E, podziwiam też e, tak zwaną starą szkołę aktorską. Jakiś taki złoty okres polskiego teatru, lata sześćdziesiąte, osiemdziesiąte. Taki sposób gry, taka klasa aktorska, jakaś taka etykieta, to to jest rzecz, która mnie pociąga. Dajmy na to Piotr Fronczewski czy Holoubek. Po prostu jakoś tak to mnie ciągnie. Przede wszystkim właśnie ta klasa i nie głupkowatość. Nie celebryctwo, a jakieś poczucie misji i obowiązku wobec widza. Więc tacy aktorzy mnie pociągają i no nie jest ich chyba za dużo współcześnie. Bardziej e, jakieś takie starsze persony mi imponują. E, z zagranicznego świata no to na przykład Jack Nicholson. Uważam, że jest y, fenomenalny, bardzo plastyczny, y, ma całą paletę barw w sobie. Y, no mistrzostwo po prostu.
Chciałabym podziękować wszystkim dziewczynom po kolei za to, że zgodziły się wziąć udział w tym małym projekcie. I chciałabym podziękować Wam za to, że zostaliście do końca. Mam nadzieję, że uderzyliście już w ten duży kciuk do góry i że zobaczymy się w następnym. <laughs> Pa, pa.